Proszę Państwa, zaprosiliśmy uczniów zespołu szkół numer dwa w Wieluniu, gdzie kształcą się dwie klasy kierowca-mechanik, dla których wcześniej odbyły się warsztaty z ekspertem. To na nich uczniowie dowiedzieli się, jak zachowywać się, kiedy zbliżamy się do przejazdu kolejowo-drogowego, czym jest żółta naklejka, gdzie ją znajdziemy, jak z niej skorzystać, a także co zrobić, kiedy samochód zostanie unieruchomiony pomiędzy rogatkami. Za chwilę zobaczymy to wszystko w praktyce.
Szanowni Państwo, dzisiaj tutaj w Wieluniu zebraliśmy się po to, żeby przypomnieć kierowcom podstawowe zasady bezpieczeństwa na przejazdach i to, żeby wiedzieli, jak mają się zachować wtedy, kiedy dojdzie do sytuacji krytycznej. Wielu kierowców wjeżdża na przejazd nie posiada, wtedy, kiedy nie ma możliwości opuszczenia tego przejazdu i w efekcie tego zostają zamknięci i uwięzieni na przejeździe za zamkniętymi rogatkami, za opuszczonymi rogatkami. Obserwujemy takie zachowania kierowców, którzy w ogóle nie podejmują żadnej próby ewakuowania się z przejazdu. Dlatego dziś tutaj tłumaczymy, jak należy się zachować w takiej sytuacji. Po pierwsze, wszyscy kierujący powinni wiedzieć, że w każdym napędzie, w, w każdej rogatce jest zamontowany bezpiecznik drąga rogatkowego. Jedno z przykładowych urządzeń pokazuję właśnie w ręku. Jest to takie urządzenie, które zostało zaprojektowane w taki sposób, aby pękło wtedy, kiedy działa na nie odpowiedni, odpowiednio przyłożona siła. Ono ma się złamać tutaj w tym jednym konkretnym miejscu. Mało tego, temu urządzeniu towarzyszą styki elektryczne, które podają sygnał dyżurnemu ruchu i dyżurny ruchu wie, że na danym przejeździe wystąpiła jakaś usterka i musi wprowadzić procedury bezpieczeństwa. Po drugie, to bezpiecznik drąga jest tak zaprojektowany również po to, aby rogatka pękła pod bardzo niedużym naciskiem siły i nie uszkodziła naszego pojazdu. To jest to, czego kierowcy chyba obawiają się najbardziej, czyli że uszkodzą sobie przejazd. Dzisiaj, pojazd. Dzisiaj pokażemy to, że pojazd praktycznie nie ucierpi.